Cześć, siemanko, witam w pierwszym moim odcinku na YouTube. I dzisiaj chciałbym wam zaprezentować, co zrobić, kiedy prędkość naszego internetu jest mała i chcemy, żeby pobierało nam się to wszystko szybciej. Będziemy do tego potrzebować Internet Download Manager. Pierwsza rzecz, to wchodzimy w link, który jest podany w opisie i pobieramy go. Chyba każdy umie to zrobić, więc nie będę tego demonstrował. Program wygląda ogólnie tak. Tutaj mamy dodaj y, U R L. Sorry, że słyszycie, jak coś skrzypi, ale to mój fotel. I to jest tak. Tutaj jak mamy jakiś link czegoś i co możemy pobrać, wklejamy. Ok, automatycznie zaczyna nam się pobierać. Tutaj mamy usuń. Yy, możemy usunąć niektóre pliki, na przykład ja chcę to usunąć, tak. I usunięte. Nie ma czego tutaj, lecz jest na dysku oczywiście. Opcje tutaj wybieramy jak chcemy, zapisz do, typy pliku, ogólne, ściąganie, połączenia, dźwięki, o Jezus, i takie, i takie dalej. Nie wiem, do czego służą te okna, ponieważ jeszcze z programem się bardzo dobrze nie zapoznałem. Mamy rejestracja, plik, zadania. Tak. Dodatkową super opcją, którą jest, która jest w tym programie, jest to, że ponieważ, y, że możemy ściągać filmy z YouTube'a i nie tylko. Wszystko, co się da, wszystkiego, co się da, yy, możemy ściągać filmy. Tutaj mamy te rzeczy. YouTube, nie wiem, dlaczego mi się tak długo ładuje. Znowu pewnie coś od nich z tym internetem. Jezus Maria, co to tak długo idzie? O. O, jest. Ściągnij plik wideo i w ten sposób pobieramy właśnie plik wideo z YouTube'a. No, potem możemy sobie go normalnie otworzyć i oglądać, ile chcemy. To jest to już wszystko, co mogłem wam dzisiaj zaprezentować. Mam nadzieję, że film się podobał. Proszę o łapki w górę oraz